Lex. Siedziała skulona w rurze kanalizacyjnej ponadmetrowej średnicy, przecinającej się w poprzek drogi pod jej powierzchnią. Dziewczynka zacisnęła zęby na bejsbolowej rękawicy i kołysała się do przodu i do tyłu, uderzając rytmicznie głową w wewnętrzną powierzchnię rury. Dzięki swoim goglom Tim bez trudu dostrzegł siostrę w głębokiej ciemności. Z ulgą stwierdził, że wygląda na całą i zdrową. To ja, Tim. Nie odpowiedziała, tylko w dalszym ciągu uderzała głową w rurę. Wyjdź stamtąd. Potrząsnęła głową. Była przerażona. Jeśli wyjdziesz, pozwolę ci założyć gogle. Ponownie potrząsnęła głową. Spójrz, co mam, powiedział, wyciągając rękę w jej stronę. Dopiero po chwili uprzytomnił sobie, że jest za ciemno, aby cokolwiek zobaczyła. To twoja piłka, Lex. Znalazłem twoją piłkę. I co z tego? Postanowił spróbować z innej strony. Założę się, że tam jest okropnie zimno i niewygodnie. Może jednak byś wyszła? Znowu zaczęła kołysać się na piętach. Dlaczego nie chcesz wyjść? Bo tam są zwierzęta. Tim aż drgnął z zaskoczenia. Jego siostra przestała mówić zwierzęta, kiedy miała cztery albo pięć lat. One już sobie poszły, powiedział. Jest taki wielki, tyranozaur. On też już sobie poszedł. A dokąd? Nie wiem, ale tutaj na pewno go nie ma. Odparł Tim, modląc się w duchu, żeby to była prawda. Lex nadal nie wychodziła. Chłopiec usiadł na trawie u wylotu rury, tak żeby mogła go widzieć. Ziemia była mokra. Podkulił kolana i czekał. Nie miał pojęcia, co innego mógłby zrobić. Posiedzę sobie tutaj i odpocznę, powiedział. Czy tatuś jest z tobą? Nie, odparł, czując się dość dziwnie. On został w domu, Lex. A mamusia? Ona też została w domu. W ogóle nie ma żadnych dorosłych? Na razie nie, ale jestem pewien, że za chwilę się zjawią. Założę się, że są już w drodze. W rurze coś zaszeleściło, a w chwilę potem Lex wypełzła z otworu. Trzęsła się z zimna i miała całe czoło pokryte zaschniętą krwią, ale wydawało się, że poza tym wszystko jest w porządku. Gdzie się podział doktor Grant? Zapytała, rozglądając się dookoła ze zdziwieniem. Nie wiem, przecież był tu jeszcze niedawno. Naprawdę? To znaczy kiedy? No, niedawno, kiedy siedziałam w rurze. I dokąd poszedł? A skąd ja mam wiedzieć? Prychnęła Lex, marszcząc nos, po czym zaczęła nawoływać. Halo, doktorze Grant, doktorze! Tim obawiał się, że jej krzyki mogą ponownie sprowadzić im na kark tyranozaura, ale w chwilę potem usłyszał odpowiedź. Nadeszła z prawej strony, mniej więcej z tego miejsca, z którego chłopiec przyszedł kilka minut temu. Niebawem Tim z ulgą ujrzał zbliżającego się Granta. Paleontolog miał rozdartą koszulę, ale na szczęście chyba nic mu się nie stało. Dzięki Bogu, powiedział. Właśnie was szukałem.
Drżąc na całym ciele, Ed Regis podniósł się z ziemi i otarł zimne błoto z twarzy i rąk. Ostatnie pół godziny spędził w bardzo mało wygodnej pozycji, wciśnięty między głazy na zboczu wzgórza położonego w pewnej odległości od drogi. Co prawda zdawał sobie sprawę, iż nie jest to dobra kryjówka, ale paniczne przerażenie, jakie go ogarnęło, nie pozwoliło mu wziąć się w garść na tyle, aby poszukać lepszej. Leżąc w obrzydliwym, zimnym błocie, starał się zapanować nad rozdygotanymi nerwami, lecz przed oczami wciąż miał obraz atakującego dinozaura. Ed nie bardzo pamiętał, co wydarzyło się potem. Zdaje się, że Lex coś do niego wołała, ale on nie zatrzymał się, bo po prostu nie mógł tego zrobić. Zaraz za krawędzią drogi potknął się, stracił równowagę i potoczył się w dół po kamienistym zboczu, a potem przemknęła mu przez głowę niewyraźna myśl, że może wczołgać się między głazy i ukryć się wśród nich. Więc zrobił to zadyszany i przerażony. Miał tylko jeden cel – zniknąć z oczu tyranozaurowi. Kiedy wreszcie wślizgnął się niczym szczur między skalne bloki, uspokoił się trochę, ale natychmiast ogarnęły go potworne wyrzuty sumienia, gdyż uświadomił sobie, że uciekł, aby ratować własną skórę, pozostawiwszy dzieci na pastwę potwora. Zdawał sobie sprawę, iż powinien natychmiast wrócić, aby je ratować, ponieważ zawsze uważał się za odważnego człowieka, który nie traci zimnej krwi nawet w obliczu największego niebezpieczeństwa. Lecz za każdym razem, kiedy chciał wstać i pobiec im na pomoc, po prostu nie mógł. Przerażenie powracało ze zdwojoną siłą, a on nie był w stanie wykonać najmniejszego ruchu. Powtarzał sobie wtedy, że to i tak nie miałoby żadnego sensu. Jeżeli dzieci zostały na drodze, to już nic nie mogło ich uratować, więc on, Ed Regis, równie dobrze może pozostać tutaj, w ukryciu. Tylko on będzie wiedział, co tak naprawdę się stało. Tak więc przez pełne pół godziny leżał między głazami na zboczu wzgórza, walcząc z ogarniającą go paniką, starając się nie myśleć ani o dzieciach, ani o tym, co powiedziałby Hammond, gdyby poznał prawdziwy przebieg wydarzeń. Tym, co wreszcie skłoniło go do wyjścia z kryjówki, było wrażenie, że coś dziwnego dzieje się z jego policzkiem. Odrętwienie połączone z czymś w rodzaju łaskotania mogło zostać spowodowane uderzeniem o coś twardego. Regis ostrożnie dotknął policzka palcami i poczuł podłużne obrzmienie. Dopiero po chwili uświadomił sobie, że nie jest to wcale żadne obrzmienie, tylko ogromna pijawka. Szarpnął ją gwałtownie, odrywając sobie jednocześnie kawałek skóry z policzka i z obrzydzeniem cisnął ją jak najdalej. W chwilę potem ujrzał kolejną pijawkę, tym razem na przedramieniu. Po usunięciu jej został krwawy, długi ślad. Boże, oblazły go całego! W dżungli roiło się od pijawek, a teraz okazało się, że jest ich pełno także między kamieniami na odkrytych zboczach. Zaraz, zaraz, co opowiadali robotnicy? Pijawki lubią ciemne, wilgotne miejsca, więc często wpełzały pod bieliznę i próbowały dostać się do... Halo, doktorze Grant! Regis znieruchomiał, nasłuchując. Doktorze!
Boże, to przecież głos dziewczynki. Nie wydawała się przerażona. Nic też nie wskazywało na to, żeby coś ją bolało. Po prostu wołała tak, jak to zwykle czynią dzieci. Regis domyślił się, że musiało się stać coś niezwykłego. Prawdopodobnie tyranozaur zrezygnował z ataku i wszyscy ludzie, którzy byli w Land Cruiserach, ocaleli. Także Grant i Malcolm. Uświadomiwszy to sobie, natychmiast oprzytomniał i odzyskał jakość umysłu, tak jak dzieje się w chwili, kiedy na autostradzie zatrzymuje cię gliniarz. Od razu poczuł się lepiej, gdyż teraz przynajmniej wiedział, co robić. Wybierając ostrożnie drogę między głazami, planował, co i komu powinien powiedzieć. Przede wszystkim najdokładniej jak mógł, starł błoto z rąk i twarzy, usuwając w ten sposób dowody świadczące o tym, że starał się ukryć. Wcale się tego nie wstydził, ale musiał przygotować się na odparcie ewentualnych zarzutów. Wyszedłszy na drogę, stwierdził z niepokojem, że nie bardzo wie, gdzie jest. W zasięgu wzroku nie było żadnego Land Cruisera. Znajdował się u podnóża wzniesienia, więc samochody powinny być chyba na szczycie. Nie zwlekając, ruszył w tamtą stronę. W dżungli panowała niezwykła cisza, zakłócana jedynie odgłosem jego kroków, kiedy z chlupotem pokonywał kolejne kałuże. Dziewczynka także umilkła. Dlaczego? Czyżby coś jej się stało? Jeśli tak, to chyba nie powinien tam iść. Może tyranozaur jednak nie odszedł daleko. Może lepiej było pójść w kierunku bazy, tym bardziej, że chyba nie dzieliła go od niej zbyt duża odległość. Skąd ta niezwykła cisza? Ed Regis zawrócił i pomaszerował w przeciwną stronę. Alan Grant obejrzał szybko dziewczynkę, aby upewnić się, że nie doznała żadnych poważniejszych obrażeń. Zdumiewające, ale wykpiła się rozcięciem skóry na czole. Przecież mówiłam panu, że nic mi nie jest. Tak, ale wolałem sprawdzić. Chłopiec miał mniej szczęścia. Złamał sobie nos, który opuchł i bardzo bolał, oraz poważnie stłukł prawy bark, ale na szczęście nogi były w porządku. Dzieci mogły chodzić, a w tej chwili to właśnie miało największe znaczenie. Grant także znajdował się w niezłej formie, jeśli nie liczyć głębokiego zadrapania biegnącego przez całą pierś, pozostawionego przez pazur tyranozaura. Piekło przy każdym oddechu, ale w żaden sposób nie utrudniało poruszania się. Czy kopnięcie przez dinozaura nie pozbawiło go na jakiś czas przytomności, gdyż nie pamiętał nic z tego, co działo się potem, aż do chwili, kiedy z jękiem usiadł w zaroślach jakieś dziesięć metrów od Land Cruisera. Początkowo zadrapanie trochę krwawiło, więc zrobił sobie okład z liści, który szybko zatamował krwotok. Zaraz potem zaczął chodzić dookoła samochodu, szukając Malcolma i dzieci. Wciąż nie mógł uwierzyć, że żyje, a im dłużej myślał o niedawnych wydarzeniach, tym więcej sobie przypominał. Tyranozaur powinien z łatwością zabić ich wszystkich. Dlaczego tego nie zrobił? Jestem głodna, oświadczyła Lex. Ja też, odparł Grant. Musimy jak najprędzej wrócić do bazy i powiedzieć o statku. Tylko my o tym wiemy? Zapytał Tim. Tak, trzeba jak najszybciej ostrzec pozostałych.
W takim razie chodźmy drogą w stronę hotelu, zaproponował chłopiec, wskazując przed siebie. W ten sposób spotkamy ich, kiedy wyruszą na poszukiwania. Grant zastanowił się nad tym, co powiedział chłopiec. Jedna rzecz wciąż nie dawała mu spokoju. Ten ciemny kształt, który przeniknął między samochodami jeszcze przed spotkaniem z tyranozaurem. Co to było za zwierzę? Tylko jedna odpowiedź przychodziła mu do głowy. Mały tyranozaur. To chyba nie jest dobry pomysł, Tim. Po obu stronach drogi są wysokie ogrodzenia. Jeżeli spotkamy któregoś tyranozaura, nie będziemy mieli żadnych szans na ucieczkę. Chce pan zaczekać tutaj? Tak, zaczekajmy, aż ktoś po nas przyjedzie. Jestem głodna, powtórzyła Lex. Mam nadzieję, że to nie potrwa długo, powiedział Grant. Nie chcę tu zostać. W tej samej chwili z ciemności szczelnie otulającej podnóże wzniesienia dobiegło czyjeś pokasływanie. Zostańcie tutaj, szepnął Grant i pobiegł naprzód, aby zobaczyć, co to jest. Nie ruszaj się stąd, szepnął Tim i pognał za nim. Lex ruszyła za bratem. Nie zostawiajcie mnie samej, wy paskudne. Grant zasłonił jej usta ręką. Zaczęła się wyrywać, wydając oburzone piski, ale uczony potrząsnął głową i wskazał jej scenę rozgrywającą się na drodze. Ed Regis stał jak wrośnięty w ziemię, nie wykonując najmniejszego ruchu. W dżungli zapanowała nagle śmiertelna cisza. Nawet cykady i żaby umilkły jak na komendę. Słychać było jedynie delikatny szelest liści i szum wiatru. Lex otwierała już usta, żeby coś powiedzieć, lecz Grant gwałtownym szarpnięciem pociągnął ją za pień najbliższego drzewa. Tim skoczył zaraz za nimi i cała trójka przypadła do ziemi, kryjąc się między odsłoniętymi grubymi korzeniami. Paleontolog przyłożył palec do ust, nakazując im milczenie, po czym ostrożnie wysunął głowę. Oświetlona jedynie blaskiem księżyca droga była pełna cieni rzucanych przez poruszane wiatrem gałęzie. Ed Regis zniknął. Dopiero po dłuższej chwili Grantowi udało się dostrzec go, przyciśniętego do pnia wielkiego drzewa. Regis nie poruszał się. W lesie panowała niezwykła cisza. Zniecierpliwiona Lex pociągnęła Granta za rękaw. Chciała wiedzieć, co się właściwie dzieje. W tej samej chwili, gdzieś niedaleko od nich, rozległo się coś w rodzaju cichego prychnięcia, niewiele głośniejszego od szumu wiatru. Dziewczynka także je usłyszała, gdyż natychmiast zamilkła. Odgłos powtórzył się, delikatny jak westchnienie. Grantowi skojarzył się z oddechem konia. Paleontolog ponownie spojrzał na Regisa, ukrytego w ruchomych pręgach i plamach cieni rzucanych przez gałęzie drzew, i nagle uświadomił sobie, że jeden z cieni wcale się nie porusza. Zobaczył potężną, prostokątną głowę i gruby kark. Rozległo się kolejne prychnięcie. Tim wychylił się ostrożnie, aby lepiej widzieć. Lex uczyniła to samo. Trzasnęła łamana gałąź i na drogę wyszedł młody tyranozaur. Miał około dwóch i pół metra wysokości, poruszał się zaś równie niezgrabnie jak szczeniak. Szedł bardzo powoli, zatrzymując się co chwila i węsząc tuż nad ziemią. Minął drzewo, za którym ukrył się Regis, nie zwracając na nie najmniejszej uwagi.
Grant dostrzegł wyraźnie, jak Regis odprężył się i pozwolił sobie nawet na lekki ruch głową, aby nie stracić z oczu poruszającego się powoli dinozaura. Po chwili tyranozaur zniknął w ciemnościach. Ed Regis odsunął się od drzewa, ale pozostał w jego cieniu, gdyż w dżungli nadal panowała martwa cisza. Dopiero po dłuższej chwili las zaczął powoli ożywać. Najpierw rozległo się rechotanie nadrzewnej żaby, potem zagrała cykada, a wreszcie odezwał się cały chór. Regis wyszedł na drogę, spoglądając w kierunku, w którym odszedł dinozaur, i rozprostował zdrętwiałe ramiona. Atak nastąpił z lewej strony. Młody tyranozaur ryknął przeraźliwie, wyskoczył z ciemności i uderzył Regisa głową, przewracając go na ziemię. Mężczyzna wrzasnął ze strachu i spróbował natychmiast się podnieść, ale zwierzę doskoczyło ponownie i chyba przycisnęło mu nogi tylną łapą, gdyż Regis tylko usiadł i zaczął krzyczeć na tyranozaura, waląc go pięściami po pysku. Dinozaur, zdumiony agresywnością niewielkiego stworzenia, obwąchiwał je z zainteresowaniem, nie zwracając uwagi na ciosy. Uciekaj! Darł się Regis co sił w płucach. Idź sobie, idź stąd. Zdezorientowane zwierzę cofnęło się o krok i człowiek natychmiast zerwał się na równe nogi. Tak, idź sobie, uciekaj stąd, krzyczał wciąż, cofając się powoli. Młody tyranozaur przypatrywał się z zaciekawieniem małej, hałaśliwej istocie. Poczekał, aż Regis odsunie się na kilka kroków, po czym dopadł go jednym susem i ponownie przewrócił na ziemię. Bawi się z nim, pomyślał Grant. Hej, wrzasnął Regis, gdy dinozaur ponownie pozwolił mu wstać na nogi. Zostaw mnie, idioto. Słyszałeś? Zostaw mnie. Tyranozaur ryknął, ale nie zaatakował. Regisowi udało się już prawie dotrzeć do bujnych zarośli po prawej stronie drogi. Jeszcze kilka kroków i znajdzie się wśród gęstych liści, niknąc zwierzęciu z oczu. Uciekaj, uciekaj stąd! Krzyknął, lecz w tej samej chwili dinozaur dał ogromnego susa i przewrócił go na plecy. Zostaw mnie! Tyranozaur pochylił się nad leżącym bezradnie człowiekiem, a zaraz potem Regis zaczął przeraźliwie wrzeszczeć. Żadnych słów, tylko okropny, mrożący krew w żyłach wrzask. Nagle ucichł, a kiedy tyranozaur podniósł głowę, ukryci wyżej na zboczu ludzie zobaczyli, że trzyma w pysku poszarpany kawał mięsa. O nie, jęknęła Lex. Tim odwrócił się gwałtownie, gdyż poczuł, że robi mu się niedobrze. Gogle zsunęły mu się z głowy i spadły na ziemię, wydając metaliczny dźwięk. Tyranozaur spojrzał w kierunku szczytu wzgórza. Tim chwycił gogle, a Grant złapał dzieci za ręce i cała trójka rzuciła się do ucieczki.